Cześć, z tej strony LegoShark, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jest to kolejna recenzja magazynu Lego Ninjago. Jest to numer 12, no 12 na rok 2024 z minifigurką Nyi w stroju wspinaczkowym. I figurka Nyi w magazynie Lego? No jest to bardzo rzadkie zjawisko. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz była Nya w magazynie. Nie licząc Legacy, choć tam w Legacy to też się bardzo rzadko pojawia. Wiem, że był jej zestaw, jej figurka na pewno z 15 sezonu. No to było 3 lata temu jakoś lub 2, więc no. Jest to bardzo rzadko. No ale mnie nie o to. Oj. No dostajemy tutaj kartę z Cinderem. Okej, fajnie. No to co, przejdźmy do magazynu. Odsunę trochę. Mój cień widać, co nie? No i co my tu mamy? No mamy reklamę Lego Friends z jakąś postacią. Spis treści z Geo. Okej. Mamy jakieś tutaj informacje o Nyi z pierwszej części. Pierwszej? Tak, z pierwszej części drugiego sezonu Dragons Rising. Jak złożyć to berło, znaczy to trójząb, nie berło. Łamigłówki. Łamigłówka. Reklama magazynu Lego Minecraft z żabą. To jest fajne. I ze slime'em, okej. Komiks. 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 Informacje o Wu. Okej. Plakat z mechem Cola oraz bardzo ładny plakat z Lordem Rasem. No, wygląda on naprawdę świetnie. No mamy nogi tego mecha, łamigłówka, druga część komiksu, druga część komiksu, druga część komiksu. I mamy tutaj wszystkie smoki, które się do tej pory pojawiły w Dragon's Rising. Gdzie mamy Raju, smoka z źródła, smoczycę... A nie. O Jezu, nie. Matronę właśnie. No mamy tutaj Egalda i Rontu? Nie wiem, jak ona się nazywa. No oraz mamy tam te trzy smoki z pierwszego sezonu. No. Okej. Łamigłówki.
O, mamy tutaj spoilery do drugiej części drugiego sezonu Dragons Rising, gdzie była walka Jaya i Nii. Mamy tutaj opis tej walki. Czemu oni w ogóle spoilerują, to ja nie wiem. Mamy tutaj wyniki konkursu. Okej. Reklamę magazynu Lego Batman z minifigurką Batmana z gumową pelerynką. I ostatni magazyn w tym roku wyjdzie dopiero za miesiąc, czyli 24 grudnia. No za niecały miesiąc, ale... Czyli w Wigilię jest wspinaczkowy Jay, który potwierdza nam, że będziemy mieć wszystkich ninja w strojach wspinaczkowych. Nie pamiętam kiedy i czy kiedykolwiek mieliśmy w magazynach wszystkie stroje ninja. Raczej nie. Okej, i mamy tutaj reklamę kart. Okej. I tak trochę słabo, że to jest tak późno, ponieważ no ja to jak to muszę nagrać, a pewnie w Wigilię to mi pewnie nie przyjdzie. W święta też pewnie nie przyjdzie. Więc tak pewnie jakoś albo wcześniej mi może przyjść, bo jak wcześniej przyjdzie, to będzie spoko. No i ja to muszę nagrać, wrzucić i brać się za nagrywanie podsumowania roku 2024 w magazynach Lego Ninjago. Tak jak to rok temu było. No, mamy tutaj naprawdę cudownie nadrukowany torsik z nóżkami. Bardzo lubię ten taki jasny niebieski. No, z tym takim akcentem takiego taki brudny żółty, taki, no, taki piaskowy, o. Z liną, z takimi ala łuskami, co nie? Z tyłu, no z tyłu już biednie trochę. Oj, ostrość, ostrość. Muszę zakryć. Ojej, co tu się stało? O. No z tyłu mamy linkę. Nadal te ala łuski i zaczepkę. Dobra. Mamy taki, no taki trochę rzeczkę średni ten. Jezu, ta głowa Kaja, twarz znaczy się. O, poczekajcie, już się złożę tam. I twarz Nii, też nie widziałem jeszcze jej. Pierwszy raz trzymam tą wersję twarzy Nii. Nigdy jej nie widziałem. No i... Okej, jeszcze ten kapturek.
Okej. Dobra. No i to naprawdę jest bardzo ładna figurka. Jest na pewno jedną z najładniejszych nawet figurek w tych spinaczkowych. Ale co ja chciałem też powiedzieć? Ja chciałem też powiedzieć to, że ojeju, że mi znowu brakuje elementu. Fajnie, cudownie. A nie, jest tutaj, dobra. Okej, dobra. No i co? O Jezu, no. Zagadałem się i zapomniałem. A, miałem wam powiedzieć, że wy już trochę... Ojeju. Wyszedł jeden zestaw, znaczy zdjęcie jednego zestawu na styczeń 2025, gdzie jest ten smok Lloyda i powiem wam, że ja nagram ten odcinek z nowościami wszystkimi, ale jak wyjdą dopiero wszystkie pełne zdjęcia. I jak ten filmik się przyjmie, no to też nagram wszystkie inne te serie, na przykład Star Warsy, Marvela. Bo ze Star Warsów to teraz bardzo dużo wychodzi, już 5 zestawów chyba wyszło. No tak, 5 zestawów już zostało pokazane. Z Ninjago 1 i z Marvela... Chyba nic takiego oficjalnego. A nie. Dwa chyba. Te oficjalne takie zdjęcia, chyba dwa. Okej. Tak się prezentuje ta figurka. O Jezu. O, tak się prezentuje ta figurka Ni z tym trójzębem. No, wygląda genialnie moim zdaniem. Chyba jest to moja ulubiona, jak na razie, nie wiadomo jak z Jayem będzie, figurka spinaczkowa. Spinaczkowa figurka. No. I co jeszcze? Ja ją tutaj położę. I tak, co nas jeszcze czeka w tym roku? No to nas czeka to, że będzie jeszcze jedna recenzja magazynu. Będzie też podsumowanie tego roku. W listopadzie już nie będzie filmików. W grudniu nie wiem, co będzie przez cały grudzień, skoro dopiero magazyn wychodzi 24 grudnia. Może wpadnie jakaś recenzja, ale też nie wiem. Jeżeli chodzi o ten projekt, no to on jest nadal w trakcie rozwoju. Bardzo ciężko mi się go robi, bo chcę, żeby to był jednak najlepszy filmik na tym kanale. No i co tam jeszcze?
No bo jak ten magazyn wyjdzie 24, to jest Wigilia. Wigilia na pewno tego nie nagram. 25 też pewnie nie nagram. 26 to może mi się uda. 27, no to bym to wrzucił pewnie jakoś tak. 20, i mam 28, 29 i 30 i 31 grudnia na to, aby nagrać podsumowanie roku. Więc myślę, że w tym roku się jeszcze pojawią tylko 2-3 odcinki jeszcze, nie licząc tego, co teraz oglądacie. I będzie koniec tego roku. No. Jest to naprawdę był fajny rok, muszę przyznać. I fajnie by było, ja znowu o to proszę, ale jakbyście dobili te 50 subskrypcji, brakuje 3. Fajnie by było. I zobaczcie na kartę społeczności, ponieważ tam wrzuciłem zdjęcie, co będzie się znajdowało w styczniowym wydaniu Lego Ninjago Dragon's Rising. No to tej figurce dałbym, w ogóle się tak rozgadałem, a zapomniałem, że ja oceniam tutaj. No to figurka Nii, wspinaczkowa Nya, dostaje ode mnie 11 na 10. Powalczy ona o najlepszą figurkę tego roku. A więc co? Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.